Siema! Kiedy w ostatnim czasie pokazywałem wam kilka partii Magnusa Carlsena, to pojawiły się zarzuty w komentarzach, że w sumie to nie jestem obiektywny, że uważam Carlsena za najlepszego zawodnika w szachy na świecie, no i że w ogóle jak pokazuję wam jego partię, to macie wrażenie, czy część z was ma wrażenie, jakbym się do Magnusa modlił, więc muszę niestety przyznać rację, muszę posypać swoją prawie łysą głowę popiołem, bo faktycznie tak jest, ale wynika to z faktu, że ja naprawdę uważam, że Magnus Carlsen jest najlepszym zawodnikiem w historii i dzisiaj chciałem pokazać wam jego kolejną partię, która pokazuje, że jak gracie z Magnusem Carlsenem, to nawet nie do końca wiadomo, gdzie zrobiliście błąd i przegrywacie gierkę. To jest niesamowite i żeby pokazać wam wielkość Magnusa, to na początek chciałem wam pokazać topkę szachistów. Zobaczcie, Magnus Carlsen ma ranking dwa tysiące osiemset czterdzieści trzy, a mimo to jego ranking i tak wzrasta o prawie siedem punktów. To jest, to pokazuje, jakim on jest goatem, bo w takiej sytuacji, gdy on gra na przykład z szóstym na świecie Abdusatorowem, przy remisie jego ranking spada. On musi wygrywać i po prostu to robi. I chciałem pokazać wam partię z wczoraj, gdzie Magnus Carlsen mierzył się z Eri-, y, Arjunem Erigaisim, zawodnikiem prawie dwa tysiące osiemset. No i zobaczcie, co się dzieje, ale tutaj zrobię coś takiego dziwnego, ponieważ pierwsze kilkanaście ruchów chciałem wam pokazać bez silnika i będę miał do was pytanie, ponieważ Magnus Carlsen zagrał posunięcie C cztery. Nastąpiło C pięć, G trzy, G sześć, goniec G dwa, goniec G siedem, skoczek C trzy, skoczek C sześć. To jest coś takiego, że wiecie, grający czarnymi powtarza ruchy białego. No i to są pozycje, które są mało przebojowe do pewnego momentu. Magnus zagrał wieża B jeden, ponieważ kiedyś będzie chciał zagrać A trzy, B cztery, więc po skoczek F sześć zagrał A trzy, nastąpiło A pięć, D trzy, E sześć, skoczek F trzy, goniec poszedł na E trzy, żeby atakować tego słabego pionka, więc hetman E siedem, nastąpiło skoczek A cztery, D sześć, roszada, wieża B osiem, D cztery, bicie, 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 B pięć, bicie, bicie, skoczek C trzy, wieża B osiem. Przeszliśmy przez debiut dość szybko, zrobiłem to z pewnego konkretnego momen-, yy, powodu. No bo jak się tak zastanowicie, no, no to i białe, i czarne, no w zasadzie to nie popełniły żadnego błędu, prawda? Normalna pozycja. Jak odpalimy silnik, komputer też mówi, że jest ona koło równości, że tam jest, wiecie, plus zero przecinek dwadzieścia sześć. Natomiast okazuje się, że ta pozycja co prawda jest równa pod względem komputerowym, ale z ludzkiego punktu widzenia będzie to grać kolorowi czarnemu bardzo ciężko, ze względu na to, że białe mają tutaj przewagę pionków. I jak cofniemy się kilka ruchów wcześniej, dokładnie do tego momentu, gdzie nastąpiło wieża B osiem i białe zagrały D cztery, to tu był w zasadzie jedyny moment, gdzie Arjun Erigaisi mógł uzyskać nie tyle przewagę, co po prostu spoko gierkę. Natomiast on zagrał najbardziej naturalny ruch, ponieważ jeżeli ktoś z was gra na przykład obronę sycylijską, to wiecie, że zawsze bije się na D cztery. Natomiast okazuje się, że to był błąd. Trzeba było zagrać B sześć i utrzymać napięcie pomiędzy tymi dwoma pionkami. I pewnie wielu z was, szczególnie jak jesteście na niższym poziomie, to tak słucha mnie i myśli, że w ogóle wiecie, o co chodzi, nie?
Błędy to jest podstawienie figury. Na naszym poziomie tak. Na ich poziomie zepsucie tej, tego napięcia to już jest duży błąd i faktycznie po tym, po tym, po tym, po tym, jak przejdziemy sobie do tej pozycji, którą mieliśmy wcześniej, no to tutaj Magnus Carlsen leci pierwszą linią silnika praktycznie cały czas. Najlepszy ruch? Hetman A cztery, żeby zaatakować tego pionka. Teraz czarne mogą myśleć o tym, żeby tego pionka bronić, natomiast nie jest wcale tak prosto, ponieważ, nie wiem, zagramy hetman C siedem, to się okaże, że po ruchu wieża C jeden atakujemy cały czas tego hetmana, ten pionek jest kłopotliwy. Komputer mówi luzik, graj sobie taką pozycję, bo to nie jest wystarczająca przewaga i Erigaisi faktycznie grał dobrze, zagrał najlepszy ruch, czyli goniec na B siedem. Nastąpiło bicie, bicie, bicie. Białe mają pionka więcej, ale cały plan Arjuna Erigaisiego polegał na tym, że on odda tego pionka, ale będzie korzystał ze swojej przewagi w centrum. Gra E pięć. Przeciwnik musi wrócić gońcem. Nastąpiło D pięć. Teraz te pionki będą szły. Magnus Carlsen ma tylko jeden ruch, który zapewnia mu delikatną przewagę. Jest to goniec G pięć. D cztery. Jedyny ruch to jest bicie na F sześć. Nastąpiło bicie. Jedyne odejście skoczkiem, które gwarantuje białym przewagę, to jest ustawienie go na D pięć. Tylko po to, żeby w następnym ruchu ustawić go na B cztery i to jest taka konfiguracja, która sprawia, że te pionki są całkiem bezpieczne. Czarne niby miały presję po tej linii, ale na dobrą sprawę, dzięki temu, że skoczek stoi na B cztery i po prostu se jest, to ciężko jest cokolwiek tutaj zrobić. Arjun Erigaisi cały czas grał dobrze, ponieważ zagrał goniec D dwa, wywiera presję tutaj. Nastąpiło bicie, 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 bicie. No i jak policzymy sobie materiał, nagle białe zostały z pionkiem więcej, ale to jest słaby pionek. W każdej książce, z której uczylibyście się grać w szachy, po, będzie tam napisane, że taki pionek jest słabością, jeżeli dwie ciężkie figury na niego patrzą. Więc to był plan Arjuna Erigaisiego, że tutaj po wieża D jeden, najlepszym ruchem swoją drogą, nastąpi wieża E osiem, najlepszy ruch to jest hetman F cztery, nastąpiło bicie, bicie, hetman B siedem, no i znowu białe mają jeden ruch, który jest znacznie lepszy niż inne, a mianowicie hetman F sześć. Cały czas Magnus, dosłownie ta partia wyglądałaby pewnie tak samo, gdyby Arjun Erigaisi grał naprzeciwko Stockfisha. Bo nie było takich momentów, gdzie Stockfish zagrałby lepiej niż Magnus Carlsen. To jest genialne. Ale cały czas widzicie, spoko, remisik, zero dwadzieścia dwa. Ale dlaczego to jest remis, skoro białe mają pionka więcej? Chodzi o to, że w połączeniu z biciem tutaj wszystkiego, zauważcie też, że nie można tego zbić, ponieważ po biciu, biciu, pyk, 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 tracimy tutaj hetmana, więc to jest taka mała pułapka, no ale wiadomo, przeciwnik w nią nie wpadnie. Natomiast jest to remis z tego względu, że czarne mają dużo presji. Po pierwsze na królu, po drugie na tym pionku.
A po trzecie, ich król jest całkiem bezpieczny. I w tym momencie Arjun Erigaisi popełnia błąd, który, wierzcie lub nie, ale sprawia, że białe wygrywają partię. Jeden, jedyny błąd poza tym, że wcześniej zostało zagrane B sześć, bo tutaj czarne mają posunięcie, które prawdopodobnie remisuje im partię, natomiast żeby zrozumieć, dlaczego to jest takie ważne, to trzeba zobaczyć to, co zadziało się w partii. Ponieważ w partii nastąpiło wieża E sześć. I wierzcie lub nie, ale to jest podstawka, tylko że na, tak jak mówiłem wcześniej, na naszym y, poziomie my podstawiamy, nie wiem, pionka, figurę, hetmana, zależy od tego, na jakim poziomie jesteśmy. Na tym wyższym poziomie Arjun Erigaisi podstawił złą wymianę figur, ponieważ okazuje się, że ta pozycja jest remisowa, jeżeli wszystkie te figury zostawimy na szachownicy, ewentualnie gdy zostawimy sytuację, gdzie można atakować tego króla. Najlepszym ruchem w tej pozycji było H pięć, ponieważ jak nastąpi wieża D osiem, czyli wymiana, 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 król odejdzie na H siedem, król jest tutaj bezpieczny, a czarny zaraz zagra hetman F trzy i będzie atakował. Co więcej, zaraz zagramy H cztery może i będziemy potencjalnie jeszcze grozić matem na G dwa, więc tak trzeba było zagrać. Erigaisi zagrał wieża E sześć i to sprawiło, że po wieża D osiem, pyk, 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 możemy dać tego szacha, zauważcie, po H pięć i król H siedem, yy, tego szacha by nie było po prostu. Król więc sobie odszedł, nastąpiło B cztery, H pięć, ale teraz okazuje się, że przez to jedno oddanie tempa, przez to, że zagraliśmy H pięć dopiero teraz, że wróciliśmy wieżą z E dwa, to ten pionek będzie sobie leciał. Nastąpiło B pięć, wieża B sześć, niby czarne wszystko tutaj atakują i wiecie, no wydaje się, że nie wiadomo co tutaj robić, ale znowu Magnus Carlsen znajduje najlepsze posunięcie i naprawdę odpalcie sobie tę partię i sprawdźcie z silnikiem, że Erigaisi grał przeciwko Stockfishowi na dobrą sprawę, bo jest jeden ruch. Ktoś z was mógłby pomyśleć, no wiadomo, musimy obronić pionka. Ja bym to zagrał od razu. Hetman C pięć i gramy sobie dalej. Okazuje się, że to niekoniecznie musi być wygrana pozycja, bo te figury stoją w taki sposób, że tego pionka się nigdzie nie popcha, a jak spróbujemy zaktywizować jakoś króla, to zawsze będziemy podchodzić pod szachy. Dlatego najlepszym ruchem jest chwilowe olanie tego pionka i zagranie posunięcia wieża E jeden. No i teraz czarne mają kłopot, bo to co grozi, to wejście wieżą na E osiem i zamatowanie przeciwnika. Więc jedyna w zasadzie obrona to jest zagranie ruchu hetman B osiem, ale w tym momencie po raz kolejny Magnus Carlsen gra najlepszy ruch i wybiera posunięcie genialne, które pokazuje, że jest bardzo dobrym zawodnikiem, ponieważ gra on posunięcie wieża E osiem. Przejściowo święci swoją wieżę po to, żeby przejść do końcówki hetmańskiej z tym oddalonym pionkiem. I zobaczcie, że na przestrzeni ostatnich, nie wiem, dwudziestu ruchów ten pionek z B dwa stanął na B pięć, wieże zostały wymienione i teraz jest kwestia tego, czy czarne będą w stanie dać wiecznego szacha. Szach, pyk, szach.
Co robimy? F trzy, żeby potem cofnąć się hetmanem? Nie. Król idzie na F jeden. Szach? Król idzie na E jeden. Hetman idzie na C trzy. Znowu najlepszy ruch. Król E dwa. Król idzie na E trzy. Król idzie na E cztery. Marsz tego króla wygląda mniej więcej w taki sposób, ale Magnus Carlsen za każdym razem broni się przed różnymi szachami. A nawet nie tyle, że broni się przed szachami, co w końcu ustawia króla w taki sposób, że przeciwnik nie ma za bardzo szachów. Bo oczywiście można dać takiego szacha, ale król podejdzie tutaj, tutaj i tyle. I w zasadzie kiedyś schowa się nawet za tym pionkiem i za hetmanem. Dlatego w tej pozycji biał-, czarne nie chciały, żeby nastąpiło tutaj, nastąpiła tutaj jakaś seria szachów, dlatego odeszły królem na G siedem. No i teraz Magnus znowu wybiera najlepszy ruch według komputera i <sighs> jest nim H cztery. I nawet nie wiem, jak ja to mam skomentować. Dlaczego akurat teraz H cztery jest najlepsze? Nie wiem, nie wiem. Nastąpiło hetman D trzy, hetman poszedł na C pięć, nastąpił szach, król odszedł na D sześć i w tym momencie Arjun Erigaisi się poddał, ponieważ po kolejnym szachu król idzie na C siedem, nie ma możliwości, żeby tego króla zaszachować, pionek sobie dojdzie i wygrywamy gierkę. I wkurza mnie Magnus Carlsen, bo szachy w jego wykonaniu są mega proste i pomimo tego, że jest znacznie rankingowo najlepszym zawodnikiem na świecie, to mimo to i tak potrafi zyskiwać siedem oczek, najwięcej sto sześć, bo inni w zasadzie to albo tracą, albo zyskują trochę mniej, co pokazuje, że jeszcze chyba długo będziemy mogli oglądać Magnusa na najwyższym możliwym poziomie. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, trzymajcie się cieplutko i nara!